Hejo, tutaj Dresia w kolejnym od... O, ale mnie zaczęło lagować. W Minecraft Survival. O, już się odlagowało. E, nie wiem, czy wcześniej grałam na tekstur packu, czy nie. Nie pamiętam jakoś. Ale sobie włączyłam. No. No to tak, mamy. Chwila. Ojoj. No sorry. O, krypcie. Może nas nic nie zje. E, przejdziemy się tak na szybko spać. Czemu ten kot na mnie siedzi, jak ja śpię? Dobra, nieważne. E, I tak. Widzicie, że wyszłam z kanionu. Czekajcie, mieczek sobie wezmę. E, jest. Mi się coś pali? Czy tu? Nie, nic. E, I w sumie chodź ze mną. Kocie jeden. No, pójdziesz ty ze mną, czy nie? Hej, kocie! No, idziemy. Dobra. <laughs> Ym, I tak, wyszłam z kanionu. Wykopałam tam sobie kilka rzeczy. Tam jest zombiak. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Teraz zobaczymy, jak działa nasz kot. Kocie. Lipcio. Mam kota i co teraz zrobisz? Ty, ale oszust. Kota mi nie wybuchnął przynajmniej. A tak, e, chyba widzieliście, nie wiem, czy o tym pisałam, czy nie. Już nawet zapomniałam. E, o tym, że szykuje się, szykuje się nowa seria z Minecraft. E, możliwe, że będzie słychać parę waleni garnków, bo chyba się robi coś w kuchni. E, a prosiłam, żeby byli cicho. E, wracając do tematu. Szykuje się nowa seria z Minecraft. Mm, tak, szykuje się nowa seria. Powtarzam się. E, dobra, nieważne. Mm. E, będzie ona prowadzona z moim kolegą z, z klasy. Już nawet sobie język gubię. Um, I tak, yy, będzie ona prowadzona z kolegą z klasy, to powiedziałam. E, I jeszcze e, będzie ona Pierwszy odcinek będzie nagrywany jutro. Nie wiem, kiedy to będzie. Kurde! Max, nie baw się autem! Nie wiem, czy to słyszycie, ale dobra, nieważne. Um, będzie ona prowadzona. Tak, tak, tak. E, nie wiem, kto do mnie napisał. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. E, ale pozdrawiam tą osobę. Czekajcie, zobaczę sobie tylko. E, Urmiers. Mm, dobra. Z, I no, pozdrawiam Urmiers, jak chyba w każdym odcinku. Czemu ona do mnie w każdym odcinku pisze? Dobra, nieważne. E, i, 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 i. Tu gdzieś widziałam creepera. Właśnie mnie zlagowało. A, no pajaś. A, no gdzieś tu był creeper. Przynajmniej z tego, co mi się tak wydawało. Eee, i, I nie wiem dlaczego. No mówiłam, że jest creeper. Nie wiem dlaczego znowu chcę powiedzieć, będzie ona prowadzona z moim kolegą z klasy. Eee, I pierwszy odcinek zostanie nagrany jutro. Jak pisałam, dostałam karę na komputer, ale dzisiaj mi mama pozwoliła wyjść, bo się bawiłam z bratem. Fajnie się czasami jest z nim pobawić. Ehm, I... Aha, to też jest biuro creepera. Yy, Kocie, nie pływaj w lawie, proszę cię. Eee, I... I, i... No i... No... Eee, I co by wam tu jeszcze powiedzieć? Czemu ja nie mam mapki włączonej? Ej. Czemu ja nie mam mapki włączonej? Ej, to jest nie fair. Dobra, potem zobaczę, co się stało z mapką. Mm. A żeby nie było, dzisiaj jest dwudziestego czwartego kwietnia, godzina dwudziesta jedenaście, jakby ktoś był ciekawy. Eee, e, I... No i cóż. I, i um, odcinek z Urmiers Survivalu został usunięty, bo Urmiers się nie podobało to, że nie było widać jej skina, bo coś tam się stało. Mm. I, i zostanie nagr- nagrany na nowo jeszcze raz prawdopodobnie jutro.
I tak z informacji to tyle, a Wizard sto jeden to nie wiem, kiedy będę wrzucać. To jeszcze zależy od tego, kiedy, no, kiedy poprawię wszystkie oceny i kiedy będę miała dłuższy czas siedzenia na komputerze, bo na razie dzisiaj mam godzinę. No, to chyba tyle. Yy, kurczak. Jak wejdę do kurczaka, to już nie wyjdę. Dobra, zostaniemy kurami. I dupa. Dobra. Chodź, chodź. <clears throat> Jak zwykle nie popatrzyłam, kiedy zaczęłam nagrywać. E, aha. No, chodź tu, kocie. Chodź no. Głupi kogut. Znowu Urmiers. Czekajcie. Eee, tak, Urmiers. Kocie. Tu sobie próbuję zrobić... No kocie! Dobra, będziesz siedzieć tu na razie. Może mnie nic nie zje na dole. Nie zamknęłam. Czuję się źle że z tym, że tego nie zamknęłam. Mm, mam tu szkło? Mam. Tam jest coś jasno. A, już wiem, czemu tam jest jasno. Super. Mm, to idziemy po kilof. Zjem tu sobie coś. Podkradnę sobie. Dobra, na górze jeszcze coś zjemy. E, I cóż, i cóż, i cóż. Mm, tą naszą kopalnię niedługo zacznę kopać jeszcze. A to był mob grinder. Coś takiego. Kocie, taś, taś. Dobra. E, moment. E, co ja miałam zrobić? Mm, co bym tu jeszcze powiedzieć? A, dzięki za dziewięć już subskrypcji. Cześć, mamo.
Super. No przymknij mi drzwi. A nie wiem. No mamo, ja tu nagrywam! E, sorry za to. Dobra. No Urmiers, nie pisz tak do mnie. Czekajcie chwilę. Nie przeszkadzać. Ym, weźmiemy to, to, co tam damy. E, wolę mieć tak. No, dupa. Siad. Dobra, to jeszcze nie jest dokończone. Może mi tutaj jeszcze nic nie zje. Dobra. Yy, I zejdziemy sobie na dół. Yy, I tam jeszcze brakuje wody. I tak. Ty to dajesz. Masz pochodnie. Yy, I cóż. Patrzmy, czy się przynajmniej spawnują. Ten sufit zbyt piękny nie jest, ale dobry. No halo, no. O, widziałam coś? A nie, tylko kamień. Dobra, nie będziemy przez pół odcinka stać i się gapić. Mm. Tak, dednęłam już czy nie? No, chyba nie. Ym... I cóż, ciemno jest. Nie lubię, jak są takie dźwięki, jak jest ciemno, bo jest wtedy ciemno. Ja nie będę kopać przy was, żeby was nie zanudzić. No i cóż. No, super. A może byśmy tak jeszcze na zakończenie, żeby było, że przynajmniej trochę się już nie boję tych durnych stworków, to sobie trochę pozabijamy. Sam. Witaj, kurczaku. I dupa. Um, No, pojawiłoby się coś. W te góry pójdziemy niedługo. Nie wiedziałam jeszcze, co tam jest. Jestem bardzo ciekawa i, i ja chcę tam iść. To tak, mam już dziewięć subskrypcji. Jest fajnie. Chociaż to mało, ale zawsze coś. I wiecie co? Jak będziecie chcieli, to ja mam niedługo imieniny. Można zrobić imieninowego live'a. O, pająk. O, zombiaki. Kurde, ale tych zombiaków się spawnuje dużo. Psst. Zombiak. Dobra. A i tak w ogóle to zapraszam na kanał Urmiers, która teraz kręci z Minecraft Alpha. Naprawdę fajnie jest zobaczyć, jak się wtedy grało. Albo ci, którzy wtedy grali, to sobie powspominać. Stare dobre czasy. I... no i co? Yy, i, i... A, i jeszcze jakbyście, jak macie już jakieś do mnie pytania, to zadajcie je w komentarzach pod tym filmem. Zrobię jakiegoś bloga, no jakiegoś loga, nie wiem jak to się odmienia, w sensie, że alogi, wideo, blogi, audio blogi, czy tam audiologi. Oko pająka. Gdzieś tu był szkielet. Ja go słyszę. Fajnie. Czy oni się pojawiają parami? Czy mi się wydaje? No. Braciszek przyszedł. Drugi. Szczere. Co ci zrobić? Jedzenie. Yy, no i o czym tu jeszcze by gadać? Kolega idzie do mnie? Nie. Auć. Zakleję to kiedy indziej. Tym super akcentem z creeperami zakończymy dzisiejszy odcinek. Cześć!